Stop! Wyłącz! Wyłącz!
Weź ją!
Koniec! Koniec! Stop! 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 Proszę państwa, jest problem!
No!
Jest problem, proszę państwa!
Halo?
Mamy akcję, proszę państwa. Czy jest ten biały Citroen Berlingo tutaj przed wejściem zaparkowany?
Tam, tam stoi. No.
Pa, panowie,
Biały Citroen!
Ty, ty, ty.
panowie, ja przepraszam bardzo, halo, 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 y, bo y, panowie tutaj...
Co? To co ty, kolego, tutaj robisz? Kim ty jesteś? My to akcję mamy!
No panowie, ale kabaret jest, tak?
<laughs> Kabaret, ty kurde, przyjechałbyś do nas na jednostkę, to byś dopiero zobaczył kabaret.
O. <laughs>
<laughs> Zębu to takie sadzi kawałek, kurde, że to po prostu lej tak, nie?
No nie, no ty.
Taka śmiecha.
Panowie, naprawdę, no, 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 kabaret jest, dajcie spokój.
Kabaret, ty, a powiedz kawał kabareciarzu, powiedz kawał, kurde.
Że ja nie jestem tutaj po to, żeby panu opowiadać kawały, tak?
Jesteś kabareciarzem, opowiada kawał.
Chcecie kawał?
Chcecie kawał? No.
Dawaj kabarecia.
Dawaj kabareciarz, kurde, dawaj, no, rozśmiesz nas, kurde, rozwal nas, kurde.
<laughs> No.
Słuchajcie, to mam, mam, mam jeden, mam jeden.
No.
Przychodzi dwóch strażników miejskich do biblioteki,
To jest, tak.
a bibliotekarka pyta, co pada?
Ona! <laughs>
Ty, przecież to jest bez sensu. Ja, ja bym w życiu do biblioteki nie poszedł.
Nie zrozumiałeś kawału. Oni zapomnieli parasolki.
Ja.
A, to przecież.
Dobra, ty poszedł sobie.
A.
<laughs> Dobra, proszę państwa, ponawiam pytanie, czy jest ten biały Citroen Berlingo zaparkowany przed wejściem?
Jezu, no to, to, to jest Waldka, Waldek tu się.
Ja. Ta wal, Waldka, Waldka, człowieku, jest piątek wieczór.
To jest...
Waldek na pewno nie przyjechał samochodem. <laughs>
A, a ja właśnie miałem mówić, że czuję jakieś takie, no, taka woda taka, takie, takie piwsko, takie jakieś skwaśniałe już, kiełba, i woda znowu.
No. Bo jak, jak ty czujesz, jak ty od niego pięć metrów stoisz?
Mówią, że swojego się nie czuje. Nie, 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 no to jak nie, to, to Janek tu przyjechał, to, to jest jego, tam, no jego tam, drugianka.
Kogo? Tak gdzie Janka? Kurde, Janek to hybrydą jeździ. No.
<laughs> Hybrydą. Z przodu Corsa, z tyłu Passat.
Ej.
Nie, to Jolka tam w opasce, Jolka.
A Jolka, gdzie Jolka? Czego Jolka by tam w życiu nie zaparkowała? Zresztą jak Jolka parkuje, to się drzewa ze strachu przesadzają. No. Co ty?
Nie?
Co ty?
Dobra, przyznaj się, czyje auto?
Czy jest ten biały Citroen Berlingo? Przyznać się, raz, dwa.
No, czyje?
Czyje?
Ty tu macha.
Ten?
Twoje?
To.
No to, <laughs> dajże spokój, Michał, my wiemy, czym ty jeździsz. Rowerem bez siodełka.
Weźcie się.
Weź siedź, jak w ogóle możesz siedzieć.
<laughs> Dobra, słuchaj, Zębu.
No.
Nic z tego nie będzie. Powiem ci, trzeba przeczytać blachy, bo się nikt nie przyzna. No przecież, kurde, czytaj blachy, stary.
Dobra, mam zanotowane, to, to jadę.
No. No.
T K I czternaście osiemdziesiąt dwa W.
Ty, to nasz! Ściągaj tą blokadę raz! Człowieku, głupku jeden, idź tą blokadę ściągnij.
Nie da rady.
Co, czemu?
Połknąłem kluczyk.
Jak połknąłeś kluczyk?
No połknąłem kluczyk, bo zawsze mnie przegadają. Zdejmij blokadę, zdejmij blokadę. Połykam kluczyk i nie ma gadania.
Co teraz zrobimy?
Za kilka godzin będę go miał z powrotem.
Dobra, w takim razie mamy trochę czasu, także robimy tutaj.
Nie. Tutaj nie zrobię. Gdzie przy ludziach? Jak nie...
Akcję robimy, de...
Akcji, akcji, tak.
Akcję robimy, no. Słuchaj, jednego mandatu mi do awansu brakuje. Muszę wlepić jeden mandat i będzie awansik, człowieku. I będę sobie za biurkiem siedział. Trzeba mieć oczy dookoła głowy.
No.
Trzeba patrzeć, kurde, na pewno coś się wydarzy.
Tak. No.
Patrz, co tam się... Patrz, czarny dym.
No.
Co to znaczy?
Nie będzie papieża.
To znaczy, że ktoś syfem pali.
A, dron, tak, lecę.
Leć po drona. Rozumiesz to? Jeden mandat wlepiam i mam awansik, kurde. Będę sobie siedział za biurkiem, sobie nóżki położę, kurde, w ciepełku, sobie tę czwóreczkę podgrzeję, kurde, będę sobie siedział. A ty będziesz siedział, kurde, na, na dworze, będziesz bez parasolki chodził, będziesz sobie... <laughs> Kurde, to ogarniemy se... Co to jest?
No to jest y, tak jak te szpitale, to jest dron tymczasowy.
Gdzie, gdzie jest ten normalny?
Poszedł.
Gdzie poszedł?
Na O L X-ie.
Dobra, nieważne, słuchaj, trzeba mieć oczy dookoła głowy, na pewno coś się wydarzy.
No, no pewnie.
Przecież, kurde, musi się coś wydarzyć. No przecież nie ma takiej możliwości, żeby się nie to wydarzyło. Zresztą, słuchaj, jeden mandat, ja nie mogę, no jeden mandat i będzie awans, no. Przecież nie może tak być, no. Nie może tak być, że ja zostanę bez awansu.
Buźka, Buźka, Buźka.
Ja chcę awansu, jeden mandat, no ja pierdzielę, no Kielce są duże, no musicie coś wydarzyć. Co?
Sikanie.
To to lepiej byś dwójkę zrobił. To byśmy, byśmy sobie mogli wziąć tą blokadę, ściągnęlibyśmy sobie, pojechali w jakieś inne miejsce, co się coś dzieje, a nie tutaj, nic się nie dzieje. Co? No co, mam puścić cię wysadzić?
Sikanie.
No, też jest spokój, no. Jeden mandat i będzie, kurde, awans, no jeden mandat, no co by to się nie da... Która jest godzina? Weź no.
Nie wiem, nie mam zegarka.
Ej, ty, kolego!
O! I po nogawce poszło.
Ty, która jest godzina?
No aktualnie nie mam jak zerknąć.
Zębu, co się patrzy? Nie zerknij.
Za kim?
Dobry.
Dzień dobry. Co, co, co pan, co pan mnie tutaj...
Strasznie się trzęsie.
Złap, potrzymaj i sprawdź. No.
O Jezus, a,
Na moje oko tak trzynasta trzydzieści.
Kur... To jeszcze piętnaście minut i nic z awansu. Ja nie mogę, no musi się coś wydarzyć, no. Trzeba, mówię, trzeba mieć oczy dookoła głowy. Patrzymy, rozumiesz, to musi się coś wydarzyć.
Tak. Buźka.
Co to?
Auto.
Ty parkuję. A co to oznacza? Akcja jeleń.
Która to jest?
Leć po znak.
Przecież wiem, to znak.
Ha, kurde, teraz go teraz piszę skurkowańca, wlepię mu mandat i będzie awansik, nawet sobie siedział biur, za biurkiem, elegancko, wlepimy mandacik, ha, ha, ha.
Lecę. Tutaj mam znak.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo. O. A.
Dzień dobry, Korneliusz Koźlak, Straż Miejska, Kielce.
Dzień dobry, zastępca prezydenta miasta.
Jużeś dostał awans.
No to jaki jest powód zatrzymania? Bo...
A nie, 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 bo pan tam się wciska, tu tyle miejsca do parkowania.
Nie. No to jest...
Te, ale tu jest dla niepełnosprawnych.
To wiecie pan, to jakiś niepełnosprawny?
Szczerze?
A nie, nie, my nie przeparkujemy. Połknąłem kluczyk. Nie ma jak.
Nie, a, bo tu jest taki znak, to ja, ja nie widziałem.
Nie, tu nie.
Komendant akurat jest moim kolegą, to ja nie od kiedy jest tutaj ten znak.
Nie ma tego znaku, to nie ma tego przecież, kurde, a może się dogadamy, no.
No.
Czy pan proponuje łapówkę?
Tak. dwieście trzysta złotych, ile pan chce?
Dla mnie? Ja to dwie stówy by załatwiło sprawę, no.
No papier toaletowy miałem odłożony.
No, no to co, powodzenia!
Powodzenia.
Kurde.
O, nie, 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 nie ma takiej opcji! Nie, to z ręki do środku. Potem strasznie mnie boli. Woo! Woo! To był pierwszy taniec, a teraz powitajcie młodą parę gromkimi brawami! Uhuhu! Trochę, trochę przyszło. Gromkie brawa, jak dobrze widzicie, a wzrok was, a wzrok, a wzrok was nie myli? Proszę bardzo, takie mamy czasy, że to żaden wstyd się ubrać tak samo. <laughs>
Martyna!
Proszę chłopak, śmieszne zrobiłam, nie?
Marty, Martynka, mnie się wydaje, ale nie dam sobie ręki obciąć, że to nie jest młoda para.
Dzień dobry. Korneliusz Koźlak, Straż Miejska Kielce. Tutaj nie wolno żebrać.
No to idźcie stąd.
No.
Mnie zagadują, a się postawiają.
A nie! Nie, chodzi o to, czy państwo mają pozwolenie na występ w miejscu publicznym. No.
A, no to jak pozwolenie, to...
Zbyszek, spokojnie, nie wierzgaj się z tymi łapami. Weź, uspokój szybki piesi węża. Zbyszek, do nich to trzeba, wiesz, do nich to trzeba spokojnie, z kulturą, szacunkiem.
Proszę pani, a
Zamknij się. To są, Zbyszek, to są naprawdę, to są, byś nawet nie powiedział, to są bardzo poważani ludzie.
A,
Rozumiesz? To jest, to jest organ społeczny, państwo, państwowy. Organ państwowy.
słowy.
Z nimi, yy, rozumiesz?
Z nimi trzeba tak... U.
Tak jak mówisz właśnie. Dokładnie tak jak mówisz. Z nimi trzeba, trzeba umieć z nimi.
Trzeba umieć.
A nie, nie, to jest Straż Miejska.
macie...
To trzeba umieć. O, tyle.
Ja, ja przepraszam, pani próbuje nas obrazić?
Nie, nie próbuję.
Widzisz? To ma, macie państwo to zezwolenie?
Jakie zezwolenie znowu?
O, będzie mandacik.
Wy, będę, ba, wy Zbyszek, i on mnie bezstraszył, by my, ty mnie bezstraszył, weź, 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 weź. Weź, ja się ciebie nie boję. Ja się raz w życiu bałam, raz. Pamiętasz, Zbyszek?
No pewnie.
No, bo ja nie pamiętam.
O.
Co się bywała.
No, to tak bywa, no. Nie no, jak tak was słucham, to to jest jakiś szczyt.
O, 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 o! A ja raz szczytowałam na Gubałówce.
Oho,
No, <laughs> z takim jednym Johasem.
Martyna!
No co? Dobrze powiedziałam. Mówi się Juchas. Czy znowu pomyliłam sylaby?
Cicho!
<laughs> Nie, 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 Zbyszek, nie. To nie był Juchas.
nie.
Martynka!
To był Baca.
Haha.
I całe szczęście!
Ale z takim wielkim Juchasem! Uuu!
Gdzie tam?
Nie, przez nigdy ręki, gdziekolwiek.
Nie byśmy się nie dogadali.
Nie mogli.
Ale wielki juchas.
Dobra, no.
Ty, a propos, zobacz, tam jeszcze ostatnia szansa.
Eee, ty kolego, chodź na tu, chodź na tu, kurde.
Zapraszamy.
Jaki jest problem?
O, bardzo miło, że pan pyta. No ja puknąłem kluczyk, a kolega nerwowy od rana coś tam.
Co, co, co tutaj, kolego, robisz w tym dresie?
A?
Przygotowuję się, kurwa, do olimpiady.
Tak? Tak? A w jakiej dyscyplinie?
Siatkówka. Baseball.
Co, tu, tutaj się przygotowujesz?
No biegam sobie.
A to ja potwierdzam, widziałem pan rano ze trzy razy do żabki bieg.
No.
To, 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 to proszę dowodzik w takim razie.
No. Ładna torebka.
Dziękuwa.
Zobacz.
Krystyna Bąk.
Panieńskiej po matce.
Tak? W takim razie my sobie pana spiszemy.
No.
Bo to...
No. A panowie by nie pobiegali ze mną?
O Boże, bardzo byśmy pobiegali, ale my w robocie jesteśmy.
No.
A.
No.
A ja mam pękniętą łechtaczkę w kolanie.
No.
Łą, łąkotkę, łąkotkę znaczy.
Rozleciała się cała. Obok kąta.
Dobra. A to nie jest wasz ten biały samochód tamten?
No, perełka nasza biała, no.
Citroen nasz, no.
Cytrenek.
To może chcecie odkupić radyjko?
Ej, ty!
Kabaret Skeczów Męczących i goście, kabaret Nowaki, Michał Czernecki!